Jo, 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 siemanko, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny, tym razem zapowiedź giveawaya, który jest przeznaczony właśnie do moich subskrybentów. Co to jest za giveaway? Jest to giveaway gry na PC-ta, gry Rise of Tomb Raider, czyli najnowszy Tomb Raider w wersji właśnie klucza cyfrowego do wykorzystania na PC-cie. Nie wiem, czy to jest na Steama, chyba na Steama, jak się nie mylę, bo to jest prezent w ogóle od Litopsa. Pozdrowienia dla Litopsa, który często tutaj daje różne rzeczy na live'ach i wspiera mój kanał w różny sposób, czy to jakieś donacje, czy to właśnie przekazuje klucze do gier. Więc co trzeba będzie zrobić? Trzeba będzie po prostu być subskrybentem. Tak jak tutaj widzicie, jest specjalna aplikacja Nightbot, którą połączyłem sobie właśnie z moim kanałem na YouTubie i tym suwaczkiem tutaj sobie regulujemy, czy subskrybenci będą mieli więcej szans w losowaniu. No i damy sobie tutaj na 3 razy więcej szans dla subskrybentów. To jest takie odwdzięczenie się za to, że jesteście ze mną i za to, że wspieracie mnie i oglądacie i oceniacie filmy, komentujecie i tak dalej. Normalni, randomowi jacyś tam widzowie będą mieli oczywiście normalne szanse bez żadnych tam wspomagań <laughs> takich dla subskrybentów tutaj. No i co trzeba będzie zrobić? Tutaj jeszcze możemy ustawić sobie takie coś jak, żeby wziąć udział w losowaniu, trzeba być aktywnym na czacie przez ostatnie 5 minut, czyli to zmusi was też do pisania trochę na tym czacie, bo czasami jest tak, że przez 15-20 minut nikt nawet nic nie pisze na tym czacie, więc to jest taka zamuła. To ma was zmotywować trochę do tego, żebyście brali udział w tych live'ach czynnie, nie tylko włączyć i coś tam sobie leci, albo w ogóle nie, wiele osób nie chce wejść, bo widzi, że jakaś tam dziwna gra jest czy coś. To jest też w dwie strony działa. Tak, ja mam coś dla was i wy będziecie mieli coś dla mnie.
Kiedy będzie giveaway? Jest taki goal przeze mnie ustawiony, goal, czyli taki cel jakby, który chcę osiągnąć i dopiero wtedy zrobimy ten giveaway. Jeżeli pod tym filmikiem uzbieramy 100 łapek do góry, co jest dużo jak u mnie na kanale, chyba raz czy dwa tylko się zdarzyło, że miałem te 100 łapek w górę, to zrobimy live'a z losowaniem tej gry. Jeżeli no nie będzie tych 100 łapek w górę, to będziemy czekać, aż się uzbiera. Może z pół roku. <laughs> Zobaczymy. Taka jest moja prośba do Was. Będzie 100 łapek. Jest Was prawie 2900 niecałe, no ale już się zbliża subskrybentów, więc te 100 łapek to chyba nie będzie jakiś wielki wysiłek dla Was, a możecie wygrać fajną grę Rise of the Tomb Raider na PC-cie, także zapraszam Was serdecznie. Jeżeli będzie te 100 łapek, to oczywiście dam Was znać, kiedy losowanie się odbędzie. No i to będzie na YouTubie oczywiście, tu można sobie ładnie wszystko poustawiać, tak jak widzicie, randomowo sobie wybrać osobę, która rzeczywiście bierze udział w tych live'ach, jest aktywna, jest subskrybentem i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam Was do łapkowania tego filmu i później na live'a, gdzie wylosujemy sobie zwycięzcę. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz, łapkujcie, pozdrawiam serdecznie, peace.